Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku G plusa. Na ostatnim odcinku pokazywałam Wam, że już nie mam praktycznie paczek. No i otóż właśnie jakiś czas temu zamawiałam, praktycznie dwa miesiące temu i miesiąc temu zamawiałam i przyszło do mnie masa, masa, naprawdę masa paczek. Mamy ich aktualnie osiemnaście, co możemy teraz pokazać, proszę bardzo. Mamy takie duże nawet, naprawdę duże paczki, takie też malutkie są. I to jest tak w ogóle y, połowa tego, co ja zamówiłam, więc jeszcze przyjdzie nam kolejna partia, kolejne osiemnaście paczek i jeszcze już niedługo zamawiam kolejne, żeby doszły na czas. Więc naprawdę myślę, że będzie ekscytujący, bardzo ekscytujący czerwiec z tymi wszystkimi paczuszkami, więc yy, myślę, że możemy zabrać się za odpakowywanie. Yy, I za co możemy się tutaj zabrać? Ja myślę, że tak weźmy z wierzchu pierwszą lepszą. Zabierzemy się za to, co jest tutaj. Nie wiem tak naprawdę, co tutaj jest, bo jest ich tyle, że ja już nie ogarniam, co jest gdzie, co ja zamówiłam w ogóle i... Och, tyle tego było. Dobra, pamiętajcie też, że dwadzieścia tysięcy łapek to kolejny G plus, więc yy, okej, lecimy z odpakowywaniem, zabieramy wszystkie inne i zabieramy się za to. Okej, tak więc oto nasza paczuszka. Jest znowu zawinięta w naszą szarą folię. Mam nadzieję, że nic tutaj nie rozepnę. Domyślam się, co tutaj jest, ale no nie wiem, z tego, co się domyślam, powinno być to po części szklane. Albo tak mi się wydaje. Jest chyba dobrze zapakowane w folię bąbelkową. I otwieramy. Mistrzowie pakowania. dziesięć lat później. Okej, jest coraz bliżej, coraz bliżej. Chyba już mogę to wysunąć. Uwaga, uwaga, uwaga. Tak, to jest to, co myślałam. Nie zamawiałam dwóch, chyba że są jakieś dwie części. Serio mam dwa? Okej, za chwilę to będziemy otwierać. Słuchajcie, to polega mniej więcej na tym, że w tym miejscu kładziemy swój telefon, a tutaj mamy ekranik, który jest powiększający i dzięki temu możemy oglądać na przykład filmy, filmiki na powiększonym ekranie. Więc teraz będziemy to testować, zobaczymy, jak to wygląda. No i jestem w szoku też, że no to wygląda, że mamy dwie sztuki, więc okej. Tak więc zabieramy się za odpakowywanie. Okej, tak więc ja od razu naszykuję swój telefon, żeby można było tutaj nim operować. To na razie odłóżmy sobie na bok. W ogóle mamy piękny, o, piękną scenkę z Teda, z filmu. I zobaczmy, co jest tutaj w środku. I jak to wygląda. Czy jest w całości. No, powiem Wam, że jest to całkiem spore. Myślałam, że będzie ten ekranik o wiele mniejszy. I no w sumie dużo elementów tutaj nie ma. <laughs> Praktycznie tylko ten stelaż.
Okej. Aha. E, dziwnie wygląda to szkło i wydaje mi się, jakby było uszkodzone. Już pomijam fakt, że praktycznie jest całe porysowane. Nie wiem, czy to da się wyczyścić. Tutaj możemy sobie to regulować, kąt nachylenia. I tutaj mamy... Tu też jest coś, a to jest ten wstawek, dobra. Czyli możemy sobie tutaj podeprzeć ekranik. A tutaj mamy miejsce na nasz telefon. No więc ym, tak to wygląda. Zobaczcie, jak to szkło wygląda. To jest taka... To jest dosłownie folia. Folia, która ma jakieś takie, wiecie, okręgi zbliżające się tutaj ku środkowi. Trochę to wygląda jak taki fish eye z mojej perspektywy. Ten element jest bardzo duży w tym powiększeniu i nawet te rysy z tej strony nie, nie przeszkadzają, więc mam nadzieję, że będzie to działać. Jak najbardziej się nam to sprawdzi. Na przykład na jakieś wyjazdy czy, czy coś w tym stylu. Myślę, że fajnie byłoby na tym oglądać jakieś filmy. Tak wygląda tutaj ta klapeczka. Nie jest to jakiś genialny plastik i boję się, że nie będzie to jakoś mocno trwałe. Ale sprawdźmy. Może akurat sprawdzi się dobrze, zobaczymy, jak przez to widać w ogóle. Powiedzmy, że zrobię chamską reklamę i włączę swój film. Włączymy ostatniego G plusa. Postawimy sobie tutaj na naszym stelażu i zobaczmy, czy coś przez to widać. Eee...
Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym G Plusie. Otwieramy dzisiaj kolejne paczuszki, pamiętajcie, żeby
No wiecie co? Powiem wam, że mam jakieś takie mieszane uczucia. Nie wiem, czy ja to mogę bardziej tutaj nachylić, żeby to było bardziej widoczne. Na pewno musimy mieć to dość daleko od siebie, o mniej więcej na takiej odległości, żeby, żeby był dobry kąt, jeśli chodzi o widoczność tego całego ekranu. Gdzieś o takiej odległości, żeby wszystko było, wiecie, wyśrodkowane, nic tutaj nam się żaden kadr nie ucinał. Teraz dostrzegam, że ten element, tutaj ta część tego ekraniku jest jakaś taka mocno porysowana i widać te takie smugi, które nie są zbytnio pożądane, jednak przeszkadzają w oglądaniu. No jakość na pewno jest gorsza, to nie jest jakieś genialne, genialne urządzenie, które nie wiadomo jakie H D nam tutaj daje możliwości oglądania. Może jeśli ktoś lubi takie gadżety, to jak najbardziej. Ja wam to teraz pokażę, jak to wygląda. Możecie zauważyć, że tu ta część jest jakaś taka przyciemniona w ogóle. Wiecie co? Jedyny, znaczy, jeśli chodzi o minus całej tej konstrukcji, to yy, troszkę niedobre jest to, że tutaj jako tako mamy taki niewielki, ale mamy stopień regulacji tego nachylenia. To jeśli chodzi o telefon, to tej regulacji po prostu nie ma. Jest tylko maksymalne odchylenie, żeby ten y, telefon nam tutaj nie spadł, nie, nie rozwalił się o tą podstawkę. No i to jest taki minus właśnie, jeśli chodzi o to. No i co?
Zobaczmy jeszcze opcję drugą. Serio jestem w szoku, że dostałam dwie, ponieważ wydaje mi się, że na zamówieniu, raczej w opisie zamówienia nie było informacji o tym, że dostanę dwa zestawy. Aha, tu już w ogóle y, tu część jest y, albo nie przyczepiona, albo odłamana. To za chwilę sprawdzimy. Mam nadzieję, że nie jest odłamana. Jak wygląda szkiełko z tej strony? Jest porysowane. Nawet bardziej niż poprzednie. Ma w ogóle jakieś takie śmieci powkładane pomiędzy, co nie wygląda estetycznie. Nie no, widać jakieś takie rysy. Znowu jest jakieś takie tutaj załamanie tego, tego plastiku. Mniej więcej w tym samym miejscu. Nie wiem, zobaczymy. To jest pytanie, czy ja to włożę tutaj. Dobra, włożyłam. Zróbmy sobie ten sam kąt nachylenia. Teraz jest odwrotnie, co prawda jest lepiej, bo y, jednak na tym ekranie tutaj jakieś w ogóle było jakieś takie czarne smugi widać, a tutaj jest jakaś smuga za to z tej strony jeszcze są widoczne dość duże rysy, więc no nie wiem. Kuba też stwierdził, że no rzeczywiście bardzo obraz traci na jakości, traci kolory i nie wiem, jakieś miałam takie większe jakieś yy, wymagania co do tego sprzętu, tym bardziej, że on nie kosztował, wiecie, dziesięć złotych, tylko chyba dam za niego około czterdzieści i nie było to jak najbardziej warte swojej ceny. Myślę, że taki sprzęcior można by było kupić za dwadzieścia złotych jeszcze z tymi wadami i byłoby to jakoś tak w miarę opłacalnie, ale czterdzieści złotych to już jest zdecydowanie moim zdaniem za dużo. Widzisz dobrze? Okej, słuchajcie, tak więc my już jesteśmy po przetestowaniu tych oto powiększających ekraników do naszego telefonu i powiem Wam, że naprawdę jestem średnio zadowolona. Myślę, że ocenimy to na jakieś takie trzy. Robi to, co powinno i powiększa rzeczywiście ekran. Co prawda ten, ta jakość tego obrazu nie jest jakaś powalająca, to nie jest jakieś wielkie H D, e, przepiękne kolory, nie wiadomo co, ale powiększa i powiększać miało. Tylko że no, jedyny problem jest w jakości tego plastiku. Myślę, że jakby wymienić to na coś lepszego, to byłoby o wiele lepiej. Ono jest całe porysowane, są tu jakieś takie przecieki, jakieś takie porozwalane fragmenty. Część tu jest w ogóle załamana i to przeszkadza w oglądaniu. Jestem trochę zawiedziona, teraz sprawdziłam właśnie w notesie i to kosztowało mnie w całość dwa zestawy dwadzieścia cztery złote, a przesyłka wyniosła mnie osiem, ponieważ była to, była to paczka większego formatu. Mogło być to wykonane lepiej, no i stąd ocena moja, czyli po prostu trzy. Tak więc to tyle, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo jednak przedmiot był dość nietypowy. Ja to ostatnio właśnie wiele razy widziałam na tych azjatyckich stronkach. Były różne modele, różne rodzaje. Ja chciałam właśnie model biały, więc taki oto właśnie wybrałam. To tyle, tak więc piszcie w komentarzach, czy ten produkt byłby dla Was przydatny, czy byście go kupili, o ile byłby na przykład w lepszej jakości, lepiej wykonany. Pamiętajcie, żeby dawać łapeczki w górę pod tym filmem. Subskrybujcie kanał, jeśli jesteście tu nowi. No i to tyle, tak więc my widzimy się w kolejnych odcinkach i pa pa!